Witamy Państwa serdecznie w firmie Energy Gaz Polska. Dzisiaj na montażu mamy ciekawe auto terenowe Nissana Murano z potężnym silnikiem 3,5 litra o mocy 240 koni mechanicznych. Tego typu moc i pojemność to chleb powszedni dla Energy Gaz Polska. Przez lata zdobywaliśmy ogromne doświadczenie w montażu do najpotężniejszych jednostek napędowych, w tym do amerykańskich silników Hemi. W tym przypadku zdecydowaliśmy się na włoską instalację gazową. Jest to BRC Sequent Plug and Drive z podłączeniem pod OBD. Na pierwszym planie widzimy listwy wtryskowe, dalej filtr fazy ciekłej oraz reduktor, który znajduje się bardziej w głębi komory silnika. Następnie mamy filtr fazy lotnej. Przełącznik został umieszczony w kabinie w miejscu łatwo dostępnym dla kierowcy. Wlew zamontowany został pod klapką wlewu benzyny. Koszt takiej instalacji to jedyne 4900 zł. Nissan Murano jako rasowa terenówka nie zachwyca pod kątem zużycia paliwa. Jego konwersja na LPG jest tu wyjątkowo opłacalna. W przypadku cyklu miejskiego spala aż 18 litrów benzyny na każde 100 km. Generuje to koszty na poziomie 750 zł na każdym przejechanym 1000 km. W przypadku gazu koszt ten maleje do 360 zł na każde 1000 km przy spalaniu około 20 litrów na 100 km. Łączna oszczędność przy rocznym przebiegu 20 tysięcy km to w tym przypadku około 8000 zł. Wystarczy zadzwonić pod numer telefonu, który wyświetla się na końcu tego filmu, lub wejść na stronę egp.pl i skorzystać z naszego formularza doboru instalacji. Nasi eksperci bez problemu dobiorą instalację oraz zaproponują dogodny termin i udzielą wszelkich informacji odnośnie zapisu. Nie, jest to powielany wielokrotnie mit, który nie ma żadnego oparcia w rzeczywistości. Auto po montażu LPG nie zmienia dźwięku silnika, nie zmienia również swoich parametrów. Po montażu LPG nie zmienia się praktycznie nic, prócz kosztów eksploatacji auta, które spadają o połowę. LPG generuje także mniej szkodliwych substancji do atmosfery, ponieważ jest paliwem bardziej ekologicznym. Serdecznie zapraszamy do subskrybowania naszego kanału na YouTube, a także na montaż LPG do Energy Gaz Polska. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o LPG lub dobrać instalację do Twojego modelu, zapraszamy na egp.pl. Do zobaczenia.